Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was oddzielny filmik z podziękowaniami dla Dawida, Zosi, Amelki i Magdy za pomoc w Bleirze na Robloxie, że teraz wygrywają dzięki mnie. I za to, że im pomogłem i za wszystko i pozdrowię ich. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi ponad 89 łapek w górę, dobijcie mi cen subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie, Dawidzie, Zosiu, Amelio i Magdo. Dziękuję wam za to i wam też nie ma sprawy za to, że wam pomogłem. Jesteście wielcy, naprawdę rozwijajcie się i nie ma sprawy. Dzięki za wszystko, pozdrawiam was ciepło, życzę wam miłego dnia i szczęścia w wielu grach i dla was wszystkich. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał i dziękuję wam za podziękowania dla mnie i wsparcie, którym mnie darzycie. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek ze wsparciem, pozdrowieniami i podziękowaniami dla moich widzów, takich trochę moich znajomych z YouTube, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.